Siemaneczko wszystkim, ja jestem Spajki, witam was bardzo serdecznie w Need for Speed Undercover, odcinek kolejny, troszkę odcinka nie było, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem, już nagrywam, nagrywam, tak, okej, no. Witam was w kolejnym odcinku, dzisiaj robimy rzeczy dalej, yy, wyścigi, wiadomo, w naszym pięknym Porszaku. Yy, troszkę wyższe ustawienia graficzne i już przywaliłem na początku fenomenalnie, trochę wyższe ustawienia graficzne, ponieważ jakiś czas temu zaopatrzyłem się w nową kartę graficzną, więc e, nie powinno się nic już tutaj e, przycinać e, na wyższych ustawieniach po prostu. Więc kozacko, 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 e, lecimy z tematem. Oczywiście podczas odcinka czas na żebranie o lajki, więc zostawcie lajka e, za moją fenomenalną jazdę i możecie też napisać oczywiście komentarz w stylu Spajki, e, prowadzisz fenomenalnie, oby tak dalej. No. <laughs> czy, czy coś ten deseń po prostu, no. Także, także tie. Mm, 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 mm. Powolutku, cały czas gdzieś powolutku zbliżamy się do końca fabuły. E, zobaczymy, ile odcinków jeszcze nam zajmie to wszystko. Mam nadzieję, że niedużo, żeby mieć po prostu seryjkę niedługo z głowy. Ale no, no zobaczymy, jak to będzie po prostu, nie? Na razie po prostu pędzimy przed siebie i tyle. I nie zwalniamy tempa. Bo wiecie, Need for Speed, więc trzeba prędkości, więc nie powinno się zwalniać i takie tam. No chyba że musimy wejść w zakręt, zwłaszcza w tej grze, no to wtedy trzeba zwolnić, bo inaczej, no inaczej trochę tak będzie kiepściutko, jak się przywali, a to, to, to wiadomo, nie? Ile tutaj w ogóle mam jeszcze punktów kontrolnych? Jeszcze trzy. Powinniśmy to raczej na luziku zrobić, ale mnie tam skręcił przez chwilę. Ale to byłoby naprawdę groźnie, gdybym tak przywalił w tamtym miejscu, ale no, no, ale nie przywaliłem, bo jestem za dobrym kierowcą w tej grze po prostu, no. Come on, come on, nieco ponad połowa wyścigu zrobiona. Tutaj kolejny punkcik kontrolny, więc super, fenomenalnie. I, i, i co, i co, i co? Postaram się też niedługo, mm, może jak skończymy Undercovera, postaram się wrócić do Undergrounda jedynki. E, tylko będę musiał zaopatrzyć się, prawda, w napęd taki przenośny na U S B. Tam muszę to sobie zamówić jeszcze. E, trochę się z tym lenię, ale wtedy będzie sztosiwo po prostu, jak będziemy mogli już sobie wrócić do Undergrounda jedyneczki, prawda, bo tam była w sumie końcówka serii, znaczy czy końcówka w sumie było ponad połowa na pewno zrobiona. Także, także no. Kurde, trochę się tutaj zagubiłem w tym garażu, ale na szczęście nic się tu nie stało, ale stało się teraz, bo przywaliłem ten zielony muscle car, ale, ale spoko, jesteśmy tak szybcy, że nawet to nam nie groźne. Bo proszę bardzo, i mamy metę i powinniśmy to zdominować w tym momencie.
No tak pięć sekund, no to tak, tak, tak całkiem, całkiem groźnowo. Jaką w ogóle mamy sytuację z całą mapką i tak dalej? Yy, a, nie mogę tak odsuwać szybko, co? Eee, dobra, czyli tak, tutaj mamy jeden jakiś ważny wyścig, tutaj mamy kolejny jakieś. W tym miejscu czy mamy jakieś? Są jakieś. Tu jest punkt kontrolny. Czy ja chcę punkt kontrolny? Chyba nie. Ale eliminację gliniarzy. Ile potrzebuję gliny rozwalić? Pięć? Powinniśmy dać radę. Raczej bez problemu większego. Dobra, to zrobimy sobie nawrotkę, bo tam jest utrudniacz pościgu, jak tutaj skręcimy sobie teraz w prawo. I spróbujmy zwabić troszkę tych radiowozów do siebie. Na chillu, na chillu. Jadą za mną wszyscy? Chyba cztery powinien rozwalić, ale chyba trzy rozwaliłem. No niestety policja się mnie nie posłuchała tutaj w tym momencie. W Most Wantedzie to by wszystko zostało rozwalone raz, dwa prawdopodobnie. Ale panie policjancie, ja bym tutaj pana poprosił bliżej. Bo tutaj mam pułapkę idealną. O, proszę. Mam niespodziewajkę tutaj dla ciebie. Dobra, brakuje nam jednego jeszcze gliny. Jest przed nami. Więc mam nadzieję, że będzie opcja go ładnie rozwalić tutaj. O, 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 o. Jest. Poszedł, fenomenalnie po prostu. Oczywiście jak się patrzę na, na bok, to tam się patrzę, bo monitor mam po prostu. Jakiś ma taki odruch, mimo że widzę to samo na ekranie, co tam na boku, to i tak, i tak się muszę, to, to tak się patrzę jakoś tak, nie wiem czemu tak mam, ale tak po prostu mam. A, ja bym chciał tam wjechać. No. Mimo że kamera jest tu, po innej stronie. Okej, let's go.
You want some work on your wheels? I know of a place in Sunset Hills that'll do you right.
Rose dzwoni.
Tell 'em I sent you for V I P service.
Kolejne autka mamy odblokowane. Ale śmiesznie się odwróciłem. Dobra, a właśnie, bo osiągi. Tak mnie ciekawi. Zainstalowane i tu chyba też są zainstalowane, jeśli nie mylę, bo nie pamiętam. Yes. Dobra, mapa G P S i zróbmy sobie jakieś kolejne wyścigi tutaj elegancko. Pokazały się kolejne. To mamy wyprzedzanie, więc zróbmy wyprzedzanko na szybkości. Let's go. Z czym się ścigamy? Z inną Porszówą. A to jest ta czarna Porszuwa z pomarańczowymi malowaniami. To jest całkiem ładne autko.
Czemu mi tam zwolniło tak nagle, ale bullshit. O, ziomek się tutaj w akcji zarąbał. O, mamy go. I mam go dalej. <laughs> Haha! Nawrotki w tej grze po prostu przy wyprzedzaniu to jest coś pięknego. Naprawdę. Dobra, powinniśmy go odstawić ładnie, ale w razie co, będę mógł zrobić kolejną nawrotkę po prostu. To jest takie I Q million move po prostu wtedy. <laughs> Jeszcze pięćdziesiąt sekund trzeba wytrzymać. Luzik. Sobie tutaj skręcimy. A, widzieliście, jak się zategował na minimapie w ogóle? Rubber banding w tej grze, proszę państwa. Takie akcje się dzieją na minimapie wtedy. Coś pięknego. Najlepsze jest to, że moja kamera jest schowana między monitorem a yy, ramieniem do mikrofonu. Przez to nie widzę w ogóle podglądu kamerki. Yy, także nawet nie wiem, czy kamer- nawet nie wiem, jak kamera mi padnie nagle, ale nie powinna, bo miałem pełną baterię, jak zacząłem nagrywać, więc no. Dobra, jeszcze pięć sekund. trzy, dwa, jeden. Done. Moje jest wygranko. Okej.
I'm worried. G MAC still has active police connections. He's always a step ahead of us. Stay sharp.
Okej. Czyli G-Mac może mieć dalej jakieś wtyki w klinach. Spoko, nie mam problema żadnego. E, co to mamy? Eliminacja gliniarzy. Let's go, po prostu. Z grubej rury polecimy, no. dziesięć. To już troszkę więcej. Ale spoczko, spoczko, zrobimy to. Ja bym tutaj panów policjantów poprosił bliżej siebie. Dobra, zobaczmy, ile ich to zdejmie tutaj. Jednego. Nienawidzę tej gry. Tam ich było z pięć co najmniej, no.
E M S on the way, and I'm, I'm working on getting a team of engineers over there ASAP.
Dobra, no jeden jest na ogonie tutaj. Fajnie.
Dwóch rozwaliłem, to też nie jest tak źle. Nadal brakuje mi siedmiu. No czemu go to nie rozwaliło? Come on. No ale żenada. Hmm. Jest. Dobra, padł. Jeszcze sześć radiowozów. Kurde, myślałem, że tak jakoś go będę mógł rozwalić tak yy, na, na czołówę, ale nie, nie siadło za bardzo. To mam taką dużą pułapkę, ja bym chciał ją zostawić, jakby było więcej glin przy mnie. Bo to byłoby naprawdę rozsądne. No come on, Jezu, policja w tej grze jest upośledzona. Dobra, jest tutaj więcej trochę tych radiowozów, więc możemy w sumie zrobić tam wrotkę chyba do tamtej pułapki. Już mamy dwóch. Nice. Nadal musimy rozwalić pięć ich jeszcze. No dobra, dobra, no do celu powoli. E, chyba pomyliłem miejsca trochę. Dobra, mniejsza. To na razie tam nie będę jechać. Się troszkę zgubiłem. Okej, chyba to będzie gdzieś tu? Hmm, yeah, i na lewo teraz. Dobra. Panowie policjanci, ja tutaj was poproszę, tutaj zaproszenie mam dla was specjalne. Dobra, czterech. Czy jeden przetrwał to?
Federal cars are taking over this pursuit once they, uh...
Wow, ale to była totalna katastrofa. Dobra, jeszcze jeden radiowóz. <clears throat> O, jeszcze blokada jest, dobra, to powinien to zrobić dzięki temu. Jest, dobra. To możemy spadywać stąd w zasadzie. Hmm, czy będzie jeszcze jakaś jedna pułapka w ogóle tutaj, żeby im uciec? Jest. Come on. Aha. Mhm. Fun. Świetna robota. Dobry, do, dobry kierowca spajki, co nie? Aha, to jak ich nie rozwaliło więcej. Dobra, to I guess nie będę tu zawracać chyba, bo, bo, bo mi nie pozwalają. A teraz najgorzej trzeba im uciec, co im samym nie będzie problemem. Problem natomiast będzie o, śmigłowiec, który trochę nas tutaj będzie gonić. Hmm. Ale mam nadzieję, że niedługo odpuści, bo no chciałbym uciec mimo wszystko.
Kieman, kieman. Został sam śmigłowiec. Tam była kolczatka, więc... Sprytnie, panowie, sprytnie, ale ja jestem zbyt dobry. Czy ja uderzyłem tam? Czy ja utknąłem? Nie, ale prawie. O, tutaj suwik jeszcze nam siadł. Ciup. No teraz to mnie gonicie w momencie, kiedy nie potrzebuję, żebyście mnie gonili. Po prostu... Niesamowici są, nie? Mm-hmm. Ups. Chciałem tu skręcić wcześniej, a trochę mi e, oni tutaj e, e, tak przywalili. I skręciłem mniej fortunnie. Dobra. Odbijmy gdzieś na autostradę. Może na autostradzie i ich zgubię. Dobra. Ciup. Nagła zmiana oświetlenia, bo jesteśmy jakby w innej części mapy. Bo tak to działa. O, śmigłowiec nam odpuścił. Super. Ech. Gorzej, że ci tutaj nam nie odpuścili. Ale powinienem ich móc odstawić chyba. Dobra. Czy tu będzie pułapka? Tu powinna być jeszcze pułapka w sumie. Na razie to nie mogę jej, kurde, odstawić. To jest najgorsze. Dobra. Ja sobie tutaj tak... Tak sobie tu przystanę, stanę bokiem, żeby w razie co mieć opcję ucieczki w którąś ze stron. Także te. Yy, gramy w grę na czekanie w tym momencie. Powinniśmy zaraz uciec, ale autko mam w ogóle rozwalone masakrycznie. <laughs> Istna tragedia. Mamy już piętnaście minut odcinka, spoczko. Jeszcze drugie tyle można nagrać. Pojawił się na mapie, to było groźne. Zdominowałem w ogóle. O, nice. Prawie dwie minuty.
I don't blame you for doubting me. This operation has been heavily compromised from the very beginning. Keep looking for that shipment Chawu But watch out. He is a very dangerous man.
Okej, a mogę zrobić już jakieś zlecenia? Ja bym chciał fabułę tak solidnie do przodu dać, a nie tylko robić wyścigi tak na dobrą sprawę. Kurde, lubię strasznie to nasze Porsche. Po prostu proste, białe Porsche. Jest śliczne. Co tu tutaj dużo mówić? Wow, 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 wow. Troszkę tam ciasno było. Ale podołałem. Okej, goddammit. O kurde. What? What the fuck? Okej, to był naprawdę niezły obrót w powietrzu. To trzeba przyznać, za to e, poproszę dziesięć punktów w komentarzu od każdego z was. To było piękne. Kurde, ale ten gość z przodu nas odstawia strasznie mocno. Mam nadzieję, że go dogonię jeszcze. No nie chcę się bawić w powtarzanie wyścigu. Eee, what? Aha, co się dzieje z tymi teksturami z tyłu? Ale widzieliście, że ten betonowy... Ta konstrukcja betonowa upadła? To ja nawet nie wiedziałem, że to jest możliwe. What the fuck? Nie no, spoko, nie? W sensie... Ta gra mnie potrafi zaskakiwać naprawdę miejscami, bo ja absolutnie nie wiedziałem, że to jest możliwe, a tutaj proszę bardzo. Yy, uczymy się coraz więcej rzeczy. A ta gra ile ma? Yy, dwa tysiące ósmy rok to jest, nie? trzynaście lat? Dobra, come on, Porschuwa. Jeszcze raz wyprzedziłem, więc wyprzedzę jeszcze raz. Gorzej tutaj już nawrotki nie mogę zrobić, bo to nie ten typ wyścigu. Ale no. O kurde. O shit. Aha! Aha! No jasne! Aha! No tak! Jeszcze mnie rozwalcie! Jeszcze ktoś? Ja, ja powtarzam tą imprezę, ale... What the fuck, gro? Ja go zepchałem na bok, a gra uznała, że nie. Tak nie było, to nie tak działało. To było totalny bullshit po prostu. Fizyka w tej grze jest straszna. Come on. Tym razem to mam. Bez żadnych wtop. Dobra, tu, tu, tu. Skręcamy, dobra. I ziup. Mamy na razie prowadzenie. Super. I teraz abyśmy to utrzymali. Cholera jasna, ja się zgubiłem tam przez chwilę. Au.
O, widzicie? Tutaj wisi. A wcześniej to spadło w ogóle jakimś cudem. Jak? Jak się w to uderzy jakiej, z jakiegoś wyskoku dziwnego, to to może upaść? Nie mam bladego pojęcia. A w ogóle ta muzyka, co teraz jest w tle, wiecie, z czym mi się kojarzy? Need for Speed Porsche Unleashed. To jest to. Po prostu coś... <laughs> Nie wiem, tam mia-, ta gra, y, Porsche Unleashed miało taki soundtrack, który mi się kojarzy po prostu z tą, z tą melodią, co teraz leci w tle. Ubolewam, że nie mam pudełkowej wersji w sumie. Miałem oryginalną na PlayStation jeden. Niestety jedyne, co mi się ostało, to okładka y, z pudełka. No niestety. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się kupić, yy, tak żeby mieć do kolekcji, prawda? Bo jak mówiłem, pudełkowa kolekcja Need for Speedów u mnie musi być cała. W sumie z takiej pudełkowej brakuje mi Undercovera, bo Undercovera mam kupionego na Steamie. Eee, I to jest jako jedyna wersja cyfrowa, jaką posiadam. W sensie resztę to też mam cyfrowe, ale dlatego, że były z pudełka aktywowane. O to mi chodzi. Eee, ale tak to stricte tylko i wyłącznie cyfrowe to mam... Eee, to mam Undercover na Steam. A tak to brakuje mi co? No na pewno Payback, Heat mi brakuje. Eee, no i wszystko przed Hot Pursuit dwa. Okej, dobra. Zdominowałem, wygrałem wyścig, super.
Hey, this is Carmen.
Cześć, Carmen.
Look, I- I've seen the black sedans before, but do you think they had something to do with Hector's disappearance? I'm beginning to wonder, and I'm... Call me, okay?
Już przestała gadać? Dobra, lecimy dalej z wyścigiem. Ile mamy czasu? dwadzieścia minut. Spoko, to jeszcze troszkę możemy tutaj poogarniać tematu. Tak ze dwa wyścigi mi się wydaje będzie można zrobić. E, mam taką łatwą konkurencję, jak tutaj widzę. Dobra. Mamy dwa okrążenia tutaj do zrobienia. Myślałem, że tam przywalę. Byłem przekonany, że tam po prostu uderzę w, tą, w ten murek. Na szczęście tak się nie stało. Ziup, na bok. No, a z tych, jak już mówiłem o pudełkowych Need for Speedach, to nawet mam pudełkową wersję Need for Speed World, bo tam były starter packi po prostu takie do gry. Także no, wiecie, no kolekcja, kolekcja jest pokaźna całkiem. A, aha, fajny autobus. Super skręcasz, naprawdę. Świetna zabawa autobusiku. Oj.
Ale ich odstałem w sumie. No w sumie tamte auta to nie, nie była jakaś duża konkurencja. Może to jest niższy poziom kierowcy wymagany na ten wyścig, ale wtedy by mi się wydaje, żeby mi nie pokazało, żeby ten wyścig móc odpalić. Nie wiem, nie będę się zastanawiać, po prostu robimy wyścig. <laughs> Oj, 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 oj. Dobra. Było troszkę zagmatwania. Tak samo jak tutaj. Ale mamy to, let's go dalej, let's go dalej. A ja taki szybki wyścig to strasznie będzie. Speed! Come on. Tu, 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 tu. Na pewno to zdominujemy. Nie ma, nie ma, nie ma co myśleć, że nie. W sensie przeciwni-, przeciwników samych odstawiamy w ogóle na dwadzieścia sekund w tyle ponad. Między nimi samymi jeszcze jest różnica. Tam trzeci, czwarty gościu znaczy się jest na... Ile? Pół minuty w plecy. Mamy chyba całkiem szybkie to auto, nie, nie, co nie? <laughs> O, come on. I meta. Tutaj. Już w tym momencie. No. I ziup. Dajcie mi info, że zdominowałem. Ile trzeba było mieć czasu na zdominowanie? Minutę? No tak. Dzisiaj minutę więcej. Zniszczenia. Hmm, czy ja chcę zniszczenia w sumie zrobić? Co mamy tutaj? Tu jest wyprzedzanie. Zróbmy wyprzedzanie. Bo wyprzedzanie można fajnie eksploitować po prostu. Także może być śmiesznie. Znowu z tym Porszakiem się ścigamy? Dobra. Trochę bym chciał go tutaj odstawić, tak. A, shit. Dobra, i zawracamy. <laughs> Ale go zrobiłem jak chciałem po prostu. Dobra. No teraz tylko trzeba będzie to poutrzymywać. Mhm, mhm, mhm. Wezmę w miarę prosty odcinek, bo wydaje mi się, że mam większą przewagę na prostym odcinku niż bawienie się w zakręty wszystkie. Powiedziałem, żeby chwilę później po prostu przywalić solidnie w ścianę.
Dobra, uratowałem to. Bo już by mnie, on by te, mnie tam legitnie wyprzedził. Więc yy, ta nawrotka było tutaj, była tutaj konieczna. Dobra, jeszcze sobie skręcimy tutaj. Jeszcze dziesięć sekund w sumie. Ile mamy czasu? dwadzieścia pięć minut, prawie dwadzieścia sześć w sumie. Przynajmniej... Chociaż nie, bo początek będę musiał wyciąć. Taki przygotowawczy, że tak powiem. Dobra. Zobaczmy, co teraz nas czeka i skończymy odcinek w tym miejscu po prostu, mi się wydaje. Nie czeka nas absolutnie nic. Dobra, zrobiliśmy sporo w sumie wyścigów. Eee, I w tym miejscu zakończę odcinek, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, wbijajcie do kolejnych materiałów na moim kanale, Discord, Instagram, wszystko macie w opisie. Polecam fajne rzeczy. I co? Do następnego materiału. Cześć, no i pa pa.